Cześć. Witam Cię w podcaście Baj Example. Chcemy, żeby ten podcast pomógł Ci wychowywać dzieci w edukacji domowej albo wybrać najlepszą drogę w edukacji dla Twojego dziecka, żeby pomógł Ci rozwijać jego talenty i mocne strony, a także żeby pomagał w tym Tobie. Dlatego, że nasze dzieci najlepiej uczą się na naszym przykładzie i stąd wziął się tytuł tego podcastu. Ja nazywam się Aleksander Baj i wspólnie z żoną prowadzę wydawnictwo Element i wychowujemy czwórkę dzieci w edukacji domowej. Podjęliśmy taką decyzję, dlatego że na swojej drodze spotkaliśmy osoby, które nas zainspirowały i które pokazały nam, że nowe podejścia do edukacji są możliwe. Pierwszą taką osobą był Ken Robinson i jego prelekcja Czy szkoły zabijają kreatywność. Zainspirował nas tak bardzo, że jeszcze na studiach postanowiliśmy założyć wydawnictwo i wydawać w Polsce jego książki. Potem spotkaliśmy André Sterna i jego ojca Arno. André jest gitarzystą, lutnikiem, dziennikarzem, autorem książek i mówcą, który nigdy nie chodził do szkoły. Jego ojciec, Arno Stern, jest twórcą unikalnych pracowni malarskich Malort. Pokazali nam nową postawę względem dzieci i dzieciństwa i pomogli nam zaufać naturalnym predyspozycjom i naturalnym skłonnościom naszych dzieci. Kolejną ważną dla nas osobą był Marek Kaczmarzyk, profesor Uniwersytetu Śląskiego, który popularyzuje wiedzę o neurobiologii. André Stern powtarza często, że wszyscy chcemy, żeby nasze dzieci wyrosły na szczęśliwych, spełnionych dorosłych. I troszczymy się o to tak bardzo, że zapominamy żyć na ich oczach, jak żyją szczęśliwi dorośli, bo one uczą się na naszym przykładzie i stają się takie, jakimi my je widzimy i jakimi widzą nas. W tym podcaście znajdziecie konkretne wskazówki, porady ekspertów, częste błędy, prawdziwe historie. Chcemy pokazywać tutaj blaski i cienie edukacji domowej i nowych podejść do edukacji. Chcemy także odpowiadać na wasze pytania. W naszej pracy zauważyliśmy, że rodzice, którzy myślą o innej edukacji dla swoich dzieci niż tradycyjna szkoła, mają często wiele pytań i wątpliwości. Zastanawiają się, czy sobie poradzimy, w jaki sposób nasze dzieci poza tradycyjną szkołą rozwiną kompetencje społeczne, jak nauczą się wszystkich potrzebnych umiejętności, czy jeśli zdecydujemy się na edukację domową, musimy poświęcić naszą pracę i naszą karierę zawodową. Czy będziemy musieli być nauczycielami dla naszych dzieci i jak pomożemy im rozwijać ich najlepszy potencjał. Dominika współtworzy ten podcast. Chcieliśmy nagrywać go razem, ale mamy czwórkę dzieci w edukacji domowej i byłoby to dla nas technicznie trudniejsze. Natomiast będzie tutaj częstym gościem, dlatego że nie wyobrażam sobie, żebyśmy prezentowali tutaj jedno spojrzenie. Jeżeli jesteś rodzicem, którego edukacja domowa kusi, ale masz wątpliwości, albo jeżeli już zdecydowałeś się na edukację domową, albo inny rodzaj edukacji pozaszkolnej, jeżeli nie zgadzasz się z kierunkiem, w którym zmierza tradycyjna szkoła i szukasz innej drogi, jeżeli zastanawiasz się nad tym, jak rozwijać talenty, pasje i mocne strony Swoich dzieci i swoje, mamy nadzieję, że znajdziesz tu coś dla siebie. Dlatego już teraz zapraszamy Cię do obserwowania naszego podcastu w aplikacji podcastowej i w mediach społecznościowych. Do usłyszenia w naszym pierwszym odcinku.